Caritas to dla mnie Chrystus w drugim człowieku. Chrystus, który przychodzi do mnie w bliźnim, przychodzi w tym człowieku chorym, w tym niepełnosprawnym, w tym spotkanym na ulicy, czasami bezdomnym czy alkoholiku. Chrystus to to dziecko, które zostało same w domu, to także ta młodzież trudna, z którą trzeba wiele pracować. Wiele lat pracuję w Caritasie jako wolontariusz. Głównie pracuję z dziećmi i z młodzieżą. Przez kilka lat prowadziłam świetlicę dla dzieci z rodzin trudnych, z rodzin dysfunkcyjnych. W naszej parafii bardzo aktywnie działa Caritas. Organizujemy wiele spotkań dla wszystkich mieszkańców naszej parafii, nie tylko parafii, ale i naszego miasteczka. Organizujemy festyny, organizujemy zabawy, zabawy charytatywne, z których właśnie dochód przeznaczamy na potrzebne, dla osób potrzebujących, dla chorych, dla niepełnosprawnych, dla czasami tych, którzy gdzieś się w życiu pogubili i którym bardzo trudno jest po prostu żyć. Trudno, bo nie mają co jeść, czasami nie mają co ubrać. Czasami różne inne sytuacje rodzinne, losowe sprawiają to, że potrzebują pomocy drugiego człowieka. I właśnie to wolontariusz Caritas powinien takiej osobie pomóc, bo w każdej z nich jest właśnie Chrystus i to On do nas przychodzi. I tak właściwie to On nas prosi o pomoc. A jak żeby Jemu odmówić? Nie idzie, nie można. Jak mam powiedzieć: Panie, nie mam czasu dla Ciebie? Panie, nie dzisiaj, może jutro? Nie, mówię, Panie, oto jestem. Oto służę drugiemu człowiekowi i bardzo cieszę się, że właśnie do tego mnie powołałeś i że wskazałeś mi taką drogę i dałeś mi ludzi, którzy pomagają mi właśnie w ten sposób służyć drugim osobom. Sabina z parafii Świętej Rodziny w Zawadzkiem.